Dzień dobry, czas na powtórzenie, na podsumowanie wiadomości z rozdziału pierwszego w klasie drugiej, a ten rozdział to Europa i Nowy Świat. Oglądamy. Nasz standard się nie zmienia w stosunku do zeszłego roku. Będziemy mieli cztery sekwencje: pojęcia, postacie, daty. Daty będą chronologicznie oraz obrazy, obrazki, mapy, tam cokolwiek było w tym rozdziale poruszane zarówno w książce, jak i na moich lekcjach. Zaczynamy od pojęć. Pierwsze pojęcie to astrolabium. Jest to nowinka techniczna, która pomogła w odkryciach geograficznych, ponieważ dało się określić dzięki temu narzędziu długość geograficzną. Kwadrant. Podobnie jak przy astrolabium, nowinka techniczna, narzędzie, które pozwalało określać tym razem szerokość geograficzną. Cywilizacje prekolumbijskie, czyli cywilizacje, które zamieszkiwały Amerykę jeszcze przed przybyciem tam Kolumba. Zamieszkiwały one Amerykę Środkową oraz Amerykę Południową, a dokładniej to Andy, bo one nas tutaj interesują. Majowie, czyli cywilizacja prekolumbijska, która podobnie jak ta cywilizacja starożytnej Grecji była bardzo mocno rozbita, była to federacja miast-państw. I co do ich osiągnięć możemy wymienić prowadzenie bardzo dokładnych obserwacji astronomicznych, ponieważ stworzyli kalendarz, rozwijali sztuki plastyczne, matematykę i używali cyfry zero. Aztekowie, czyli najsilniejsze takie państwo prekolumbijskie w Meksyku, podbili oni też częściowo Majów, zajmowali się rolnictwem, zajmowali się hodowlą, rzemiosłem, prowadzili też obserwacje astronomiczne, mieli wysoko rozwiniętą matematykę, a znani są ze swojej brutalności wobec innych ludów. Inkowie zamieszkiwali Andy, czyli zachodnią część południowej Ameryki. Jak sama nazwa wskazuje, Andy to tereny górskie, więc musieli sobie jakoś radzić. Budowali oni takie wiszące mosty z traw, które były przez nich wykorzystywane do tego, żeby się przemieszczać w jedno, drugie miejsce, a generalnie na tarasach górskich uprawiali jakieś proste rośliny. Hodowali lamy, alpaki, których raczej używano do transportu. Korzystali z takiego pisma węzełkowego kipu oraz znali sposoby mumifikacji zwłok. Karawele i karaki. Ja nie będę tu wchodził w szczegóły, bo to nam nie jest potrzebne. Były to nowe rodzaje statków, które pojawiły się z końcem piętnastego i w szesnastym wieku. Cechowały je wysokie burty, dobre ożaglowanie oraz bardzo ważne żagle rejowe oraz żagle łacińskie, które umożliwiały bardzo szybkie podróże po oceanach. Konkwista, z hiszpańskiego podbój, czyli hiszpańskie wyprawy zbrojne, które były podejmowane od końca piętnastego wieku w celu podbicia nowo odkrytych terenów zamorskich w Ameryce, w Azji czy w Afryce. Azję to głównie Indie nas interesowały.
Manufaktura, czyli zakład produkcyjny, w którym produkowano od właściwie piętnastego aż do osiemnastego wieku, dopóki maszyny nie wejdą w użytek. I w manufakturze produkcja odbywała się e, danego produktu od A do Z. W sensie, że odbywała się ona ręcznie, była oparta na podziale pracy i ten produkt powstawał już w tej manufakturze. I poszczególne oczywiście etapy produkcji polegały na działalności pracowników takich wyspecjalizowanych w ich wykonywaniu. Folwark, czyli gospodarstwo rolne lub rolno-hodowlane, które, w którym produkcja nastawiona była całkowicie na zbyt. To będzie charakterystyczne dla naszych ziem. Grodzenia, czyli proces komasowania przez pana feudalnego dużej ilości gruntów tylko i wyłącznie w jednym celu – wypasu owiec. I to było zapoczątkowane w Anglii w szesnastym wieku i te owce przyniosą im ogromne później oczywiście zyski. Eldorado, czyli mityczna kraina, w sumie to w dzisiejszej Kolumbii, która miała być oazą złota i łatwego bogactwa. I to właśnie do tego Eldorado podążali nasi europejscy ziomale. Kreole, czyli potomkowie białych kolonizatorów, którzy odgrywali naczelną rolę polityczną w tak zwanym Nowym Świecie w późniejszych oczywiście latach. Giełdy towarowe. Tam zawierano transakcje na dostawy towarów, surowców i pierwsze pojawiły się w Antwerpii oraz w Amsterdamie. Inflacja. Zupełna nowość to dla Was na pewno nie jest. Jest to spadek wartości pieniądza przy równoczesnym wzroście ceny za towary. Weksel, czyli taki dokument kredytowy, który zawierany był pomiędzy nadającym ten kredyt a biorącym. I było to bezwarunkowe zobowiązanie się do zapłaty danej kwoty w ustalonym wcześniej terminie. Dualizm gospodarczy. To istnienie obok siebie dwóch odrębnych rodzajów gospodarki, gdzie symboliczną granicą była rzeka Łaba. Na zachodzie rozwijała się gospodarka towarowo-pieniężna i kapitalistyczna, oparta na głównie wolnej konkurencji, na tworzeniu manufaktur oraz na tym, że chłopi byli wolni. Z kolei jeżeli chodzi o te tereny na wschód od Łaby, tam będziemy mieli gospodarkę folwarczno-pańszczyźnianą, która nastawiona była na zysk poprzez eksport zboża wyprodukowanego w folwarkach przy przymusowej pracy chłopów, więc wolnej konkurencji tutaj absolutnie nie będzie. Pańszczyzna, czyli właśnie ta przymusowa praca, darmowa praca chłopów na rzecz właściciela folwarku. Humanizm. Wzięło się to słowo od łacińskiego humanus, co oznacza ludzki, i było to skupienie uwagi na człowieku, który był uznawany za najwyższą wartość oraz podkreślenie znaczenia jego rozwoju. Oczywiście zaczęto doceniać uroki życia doczesnego oraz ciekawość świata. Renesans, inaczej odrodzenie, to epoka w dziejach kultury europejskiej zapoczątkowana w piętnastym wieku we Włoszech i trwała do końca wieku szesnastego. I cechowało ją przede wszystkim zainteresowanie kulturą antyczną, no i owy humanizm.
Biblia Gutenberga, czyli Gutenberg, który swoją pierwszą książkę wydrukował w tysiąc, około tysiąc czterysta pięćdziesiątego piątego roku i było to Pismo Święte, zwane właśnie Biblią Gutenberga. Symonia, sprzedaż stanowisk kościelnych. Nepotyzm, obsadzanie bliskich na kościelnych wysokich urzędach. Celibat, czyli bezżeństwo duchownych. Reformacja to ruch polityczny, religijny oraz społeczny w Europie w szesnastym wieku, którego celem była oddolna reforma Kościoła katolickiego w zakresie doktryny, obyczajów oraz liturgii. Luteranizm. Doktryna teologiczna i chrześcijański ruch reformatorski zapoczątkowany przez Marcina Lutra. Tezy, które on ogłosił, tych dziewięćdziesiąt pięć tez, były skierowane przeciwko odpustom oraz próbom wprowadzenia pewnych reform w Kościele. Celem Marcina Lutra było doprowadzenie do samej reformy, a nie do powstania nowego wyznania. To wyznanie powstaje później, o czym mówiłem na lekcjach. Teza o predestynacji, czyli jedna z podstawowych tez kalwinizmu. Zgodnie z nią zbawienie następuje w momencie narodzin i jest ono zależne od Boga. Człowiek na to wpływu po prostu zwyczajnie nie ma. Kalwinizm, czyli nowe wyznanie, którego założycielem był Jan Kalwin i tutaj będzie właśnie ta teza o predestynacji. I ważne jest to, że zwolennicy kalwinizmu musieli przestrzegać surowych zasad moralnych i tutaj jeszcze będą pojawiały się chociażby konsystorze, o których mówiłem na lekcji. Anglikanizm. Kolejne wyznanie, które powstało w Anglii w szesnastym wieku, za czasów, za sprawą właściwie Henryka ósmego i po części wywodzi się ona z tradycji protestanckiej, ale dużo czerpie z tradycji Kościoła katolickiego, ale król Anglii ogłosił, że jedyną i najważniejszą głową na ziemi Kościoła angielskiego jest właśnie on, czyli król. Anabaptyzm. Jest to nowe wyznanie, takie najbardziej radykalne, które nie uznawało podziałów społecznych i próbowali zakładać wspólnoty z taką wspólną własnością oraz charakterystycznym może być też to, że nie uznawali oni chrztu, chcieli ponownego chrztu w wieku dorosłym, kiedy człowiek jest już po prostu świadomy. Czyj kraj, tego religia. Zasada została ustalona na pokoju augsburskim i oznaczała, że poddani muszą przyjąć wolę swojego panującego, czyli króla, księcia bądź biskupa. Sekularyzacja, czyli przekształcenie państwa zakonnego w państwo świeckie. Purytanizm. To są angielscy zwolennicy Kalwina i do nich jeszcze będziemy później w kolejnych rozdziałach wracać. Oni chcieli całkowicie zerwać z katolicyzmem, wrócić do wczesnych, surowych zasad chrześcijańskich. Nie uznawali oni przy tym ani władzy papieskiej, ani królewskiej nad swoim kościołem. Tumulty. Zamieszki na tle wyznaniowym. Kontrreformacja. To ruch religijny i polityczny skierowany przeciwko reformacji zapoczątkowany przez Kościół katolicki Soborem Trydenckim. Doktryna, czyli ogół poglądów, które leżą u podstaw danej szkoły filozoficznej. Jest to ogół poglądów, które stanowią podstawę danej religii. Edykt Nantejski. To był dokument, który został wydany przez Henryka czwartego w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Zakończył on wojny religijne we Francji i dał hugenotom wolność wyznania, ale poza Paryżem. Hugenoci to francuscy wyznawcy Kalwina. Inkwizycja, czyli Sacrum Officium, instytucja służąca do zwalczania herezji I na jej czele stało sześciu kardynałów. Indeks ksiąg zakazanych, czyli wykaz dzieł, które zawierały takie, według Kościoła oczywiście, nieprawowierne treści i były zakazane dla katolików. Jezuici, czyli Towarzystwo Jezusowe, założone w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku przez Ignacego Loyolę i w zakonie obowiązywała wojskowa dyscyplina. Był oczywiście obok zwykłych ślubów zakonnych, składano również śluby bezwzględnego posłuszeństwa papieżowi i dzięki temu zakon stał się skutecznym orężem w Kościoła w walce z reformacją, ale w sposób pokojowy. Zakładali też kolegia. A kolegia to szkoły średnie, które były sporządzone według nowego typu, zakładane przez jezuitów oczywiście i słynęły z bardzo wysokiego poziomu kształcenia. Gezowie, czyli żebracy, tak byli nazywani protestanci z Niderlandów przez swojego króla Filipa drugiego Habsburga. Kalendarz gregoriański. To był kalendarz, który został wprowadzony przez Grzegorza trzynastego i dodano do niego dziesięć dni. W rezultacie po czwartego października w tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim nastąpił od razu piętnastego października. E, idziemy do postaci, to jest już druga część tego powtórzenia. Henryk Żeglarz, od niego zaczynamy. To był następca tronu portugalskiego, założył w Segre ośrodek naukowy, w którym gromadzono, kopiowano mapy i tak dalej. Rozpoczął wyprawy, ale generalnie finansował je tylko, bo później na nie się sam zabierał. Dzięki tym wyprawom odkryto Azory, Madery, Wyspy Kanaryjskie czy Wyspy Zielonego Przylądka. Bartolomeo Bartłomiej Diaz, portugalski żeglarz, który płynąc wzdłuż wybrzeża Afryki dopłynął w roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym ósmym do najdalej wysuniętego punktu, zwanego przylądkiem, później oczywiście przylądkiem Dobrej Nadziei. Vasco da Gama to kolejny żeglarz i tym razem odkrył on drogę morską do Indii, wylądował on w Kalikacie, w Indiach dokładnie. Krzysztof Kolumb, Genueńczyk, dotarł on do Ameryki Środkowej, myśląc, że są to cały czas Indie, a tym samym odkrył on San Salvador, Haiti, Kubę, Jamajkę i umożliwił w późniejszych latach wyprawy do Ameryki Środkowej oraz Południowej. Oczywiście Europejczykom, żeby była jasność. Amerigo Vespucci, Florentczyk, który odkrył, że te ziemie, które, do których dopłynął sam Kolumb, to nie są Indie, to jest nowy kontynent. I później został nazwany od jego imienia Ameryką. Ferdynand Magellan, kolejny żeglarz, postanowił, że opłynie on ziemię. Jego wyprawa trwała od tysiąc pięćset dziewiętnastego do tysiąc pięćset dwudziestego drugiego roku. Sam Magellan zginął, ponieważ walczył z tubylcami na Filipinach, ale wyprawę kontynuował jego następca, zastępca Juan Sebastian Elcano. Przy okazji odkryto e, cieśninę Magellana, Wyspy Mariańskie, no i oczywiście same Filipiny. Francisco Pizarro, konkwistador, który podbił państwo Inków. Ferdynand Cortes, konkwistador, który podbił Azteków. Montezuma drugi to król Azteków, został zamordowany przez Corteza.
Pedro Cabral odkrył wschodnie wybrzeża Brazylii i tym samym Hiszpanie mieli konkurencję w Ameryce Południowej, ponieważ Cabral pochodził z Portugalii. Erazm z Rotterdamu, czyli wybitny humanista holenderski, który potępiał brak wykształcenia u duchownych i był autorem Pochwały głupoty. A teraz prekursorzy renesansu, sobie ich tutaj wymienimy. Francesco Petrarca, Dante Alighieri czy Giovanni Boccaccio. Jan Gutenberg to był złotnik niemiecki, który zastosował ruchomą metalową czcionkę i prasę drukarską, co pozwoliło na masowe i szybkie drukowanie książek oraz różnego rodzaju pism, broszur i tak dalej. Niccolo Macchiavelli, autor takiego ważnego e, utworu jak Książę, dowodził on, że król, władca dla utrzymania władzy może poświęcić tak naprawdę poddanych. I tutaj stosować może niemoralne zasady i tak dalej. Generalnie mówiło się o tym, że cel ma uświęcać środki i nazwane zostało to słowem makiawelizmu. Jean Bodin. Propagował on ustrój monarchii absolutnej, czyli takiej, w której król ma nieograniczoną władzę. Thomas More w swoim dziele Utopia przedstawił wizję społeczeństwa idealnego. Proponował on znieść własność prywatną i za, wtedy według niego miałaby zapanować sprawiedliwość społeczna. Później słowo utopia uzyskało troszeczkę inne znaczenie, czegoś nierealnego, czegoś niemożliwego do zrealizowania. François Rabelais, czyli e, autor Gargantua i Pantagruel, to jest humorystyczna opowieść, satyra tak naprawdę na feudalizm, gdzie olbrzymi zjadają mniejszych ludzi. Miguel de Cervantes w powieści Don Quixote prześmiewał etos rycerski i mówił, że on już jest stary i zamierzchły, w ogóle przestańmy. William Shakespeare, autor ponadczasowych tragedii Hamleta, Macbeta albo komedii Sen nocy letniej, czy Jak wam się podoba. To jest tytuł dzieła, przypominam tylko. Filippo Brunelleschi. Zaprojektował on kopułę we Florencji w katedrze Santa Maria del Fiore. Donato Bramante. On był autorem projektu Bazyliki Świętego Piotra. Mikołaj Kopernik, czyli wielki astronom, e, wielka postać, tuza, można powiedzieć, że renesansu, twórca teorii heliocentrycznej i autor dzieła o obrotach sfer niebieskich. Galileusz, czyli astronom i fizyk włoski, który wynalazł lunetę. Leonardo da Vinci, jeden z największych mistrzów włoskiego renesansu. Malarz, architekt, filozof, twórca machin, autor chociażby Mona Lisy, Ostatniej Wieczerzy czy Damy z łasiczką. Michał Anioł Buonarroti, jeden z największych właściwie mistrzów włoskiego renesansu, rzeźbiarz, architekt, autor Piety, Mojżesza, Dawida, fresków z kaplicy Sykstyńskiej. Rafael Santi, kolejny wielki mistrz włoskiego odrodzenia. Znany był z malowania Madon, czyli malował Matki Boskie. Jest autorem też fresków w Kaplicy Sykstyńskiej, był autorem takich dzieł jak Madonna Sykstyńska, oczywiście ona nie jest w Kaplicy Sykstyńskiej, żeby była jasność, bo jest w Dreźnie, Szkoły Ateńskiej, Trzech Gracji, ale był też architektem Bazyliki Świętego Piotra i Pawła w Rzymie. Sofonisba Anguissola, czyli jedna z pierwszych malarek znanych z imienia i nazwiska, autorka obrazu Troje dzieci z psem. Marcin Luter, niemiecki doktor teologii, a jego wystąpienie zapoczątkowało tak naprawdę walkę z odpustami i początek reformacji. Też do niego możemy tutaj przypisać. Jan Kalwin, reformator francuski, działał on w Genewie, stworzył on oczywiście kalwinizm, a w tym była teza o predestynacji oraz przeprowadził reformację w Szwajcarii. Henryk ósmy Tudor, władca Anglii, który zerwał z Kościołem katolickim i wprowadził anglikanizm w Anglii. Filip Melanchthon, ziomeczek Marcina Lutra, to on spisał i skodyfikował konfesję augsburską. Thomas Munzer to był człowiek, który z, jakby zapoczątkował anabaptyzm. Chciał zmian nie tylko religijnych i społecznych, głosił równość wszystkich wobec Boga, dlatego apelował o to, żeby znieść pańszczyznę, żeby zlikwidować własność prywatną, a z tego powodu wybuchły później wojny religijne w Niemczech. Karol piąty Habsburg, cesarz Habsburgów, który rządził od tysiąc pięćset dziewiętnastego roku, czyli już po wystąpieniu Marcina Lutra, i abdykował po pokoju augsburskim, gdzie przekazał władzę swojemu synowi oraz swojemu rodzonemu bratu. Panował w ogromnym imperium Habsburgów, gdzie mieliśmy za czasów jego panowania oczywiście ziemie niemieckie, Hiszpanię, Niderlandy, część ziem e, posiadłości włoskich, francuskich. E, przy tym jeszcze do tego dorzucimy Czechy, Austrię, no i kolonie, które przede wszystkim Habsburgowie też posiadali. Więc ogrom, ogrom terenów. Henryk czwarty Bourbon, przywódca hugenotów francuskich, pierwszy władca z dynastii Bourbonów, który wydał, po tym jak został władcą, edykt mediolański i dał wolność hugenotom. Wolność wyznania w sensie. Ignacy Loyola, czyli założyciel Towarzystwa Jezusowego, inaczej jezuitów. Giordano Bruno, czyli włoski astronom, który rozpowszechniał teorię heliocentryczną Kopernika i za to spłonął później na stosie. Filip drugi Habsburg, król Hiszpanii, syn Karola piątego i on nie zgadzał się na niepodległość Zjednoczonych Prowincji, czyli Holandii, ale nic to nie dało. I Grzegorz trzynasty, czyli papież, który wprowadził kalendarz gregoriański. Idziemy do dat, będą one chronologicznie. Pierwszą datą będzie spalenie Jana Husa na stosie. I był to rok tysiąc czterysta piętnasty. Odkrycie przylądka Dobrej Nadziei tysiąc czterysta osiemdziesiąty ósmy. Odkrycie Ameryki tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty drugi. Bulla Aleksandra szóstego, która wprowadzała linię demarkacyjną podziału Hiszpanii i Portugalii, rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty trzeci. Układ w Tordesillas, czyli potwierdzenie owej bulli, to rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty czwarty. Odkrycie drogi morskiej do Indii, rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty ósmy, a właściwie to lata dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem, przecież dopłynąć też jakoś musiał. Wystąpienie Marcina Lutra w Wittenberdze tysiąc pięćset siedemnaście.
Wyprawa Magellana dookoła świata tysiąc pięćset dziewiętnaście do tysiąc pięćset dwadzieścia dwa. Konfesja augsburska tysiąc pięćset trzydzieści. Akt supremacji w Anglii, rok tysiąc pięćset trzydziesty czwarty. Sobór Trydencki tysiąc pięćset czterdzieści pięć do tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy. Pokój Augsburski tysiąc pięćset pięćdziesiąt pięć. Noc Świętego Bartłomieja tysiąc pięćset siedemdziesiąty drugi. Wprowadzenie kalendarza gregoriańskiego tysiąc pięćset osiemdziesiąty drugi. No i Edykt Nantejski tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Idziemy do czwartej części, czyli do obrazków, obrazów i tak dalej. Oczywiście nie będzie tu wszystkich tych dzieł, o których mówiliśmy na lekcji, bo to znowu by nam zajęło dużo czasu, tylko takie wybrane. Henryk Żeglarz, Krzysztof Kolumb, Astrolabium, Olmecka Głowa, Wiszące Mosty, Giełda w Amsterdamie, Dawid i autorstwo Michała Anioła, Pieta Watykańska, podobnie Michał Anioł, Mona Lisa, czyli Leonardo da Vinci, Dama z gronostajem, Leonardo da Vinci, freski w Kaplicy Sykstyńskiej, a tu dokładnie jest stworzenie Adama, czyli Michał Anioł, Madonna Sykstyńska, Rafael Santi, Szkoła Ateńska, Rafael Santi, Narodziny Wenus, Sandro Botticelli, Karaka Victoria, czyli ten statek, który dopłynął jako jedyny, opływając w pełni kulę ziemską. Hernan Cortés, Francisco Pizarro, Francis Drake. Sofonizba Anguissola, czyli troje dzieci z psem. Katedra Santa Maria del Fiore z kopułą Filippo Brunelleschiego. Marcin Luter. Marcin Luter, który przybija swoje tezy w tysiąc pięćset siedemnastym roku. Henryk ósmy Tudor. Sobór Trydencki. Ignacy Loyola i Noc Świętego Bartłomieja. Na tym sobie lekcję możemy zakończyć. Zapraszam na rozdział drugi. Na chwilkę przerwę. Zachęcam do postawienia mi kawy za moją pracę oraz odwiedzenia mojego sklepu. Znikam. Dziękuję i do widzenia.